Gryf Wejherowo zyskał nowego zawodnika, jest nim Przemysław Mońka, który wcześniej grał w zespole Raków Częstochowa. 22-latek na Wzgórze Wolności trafił na zasadzie półrocznego wypożyczenia w żółto-czarne szeregi, ma wnieść nową jakość.
Najlepszymi występami, podnieść poziom. Nie wiem jeszcze, jak wygląda drużyna, bo nie miałem okazji jeszcze trenować z nimi, ale dzisiaj pierwszy trening, zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Jestem przekonany, że poziom tutaj nie tylko poprzez moje przyjście, ale też innych chłopaków będzie tutaj w Wejherowie podniesiony.
Mońka ma na koncie 40 występów na poziomie drugiej ligi, na pozycji bocznego obrońcy lub pomocnika. Jednak jesienią wystąpił zaledwie w 3 spotkaniach ligowych i jednym pucharowym.
Na szczęście obyło się bez kontuzji, ale takie były decyzje trenera, musiałem to uszanować i nie miałem zbyt dużej możliwości grania. Chcę zacząć trenować z drużyną, złapać formę i po prostu grać. To jest najważniejsze.
Próby pozyskania Przemka przez klub trwały już od jakiegoś czasu.
Na początku Raków Częstochowa jak gdyby nie wyraził zgody na to, aby Przemek przeszedł do naszego klubu. Zaczął okres przygotowawczy z drużyną z Częstochowy, aczkolwiek ostatnio dostaliśmy sygnał, że jednak jest możliwość transferowania tego zawodnika do Wejherowa i żeśmy z tej jak gdyby okazji skorzystali.
To wciąż nie ostatnie ruchy kadrowe w żółto-czarnej ekipie.
Być może w tym tygodniu jeszcze podpiszę kolejnych dwóch zawodników i po ewentualnie podpisaniu kolejnych dwóch umów będziemy się jeszcze zastanawiać nad jednym zawodnikiem i być może wtedy dopiero będziemy mogli ogłosić, że kadra zespołu jest zamknięta. Na dzisiaj nie jest zamknięta, jest nas ciągle za mało. Kadra musi tworzyć co najmniej 21 zawodników. My na dzisiaj tylu nie mamy, więc dlatego jeszcze te ruchy w kierunku Gryfa Wejherowskiego będą trwały.
Po Mońce klub pozyskał 19-letniego Dawida Tomczaka, wychowanka Wiktorii Koronowo. Dawid jest pomocnikiem wypożyczonym do końca sezonu z rezerw Arki Gdynia. W minionej rundzie zaliczył 13 występów na trzecioligowych boiskach, podczas których zdobył 4 bramki. Mońka i Tomczak z pewnością zasilą w Gryfa w jutrzejszym sparingu. Wejherowianie w Chojnicach zmierzą się z Chojniczanką.